Ten fragment Ewangelii zawsze był dla mnie takim fragmentem, który bardzo mnie dziwił i zastanawiałam się właśnie, dlaczego ten trędowaty, który musiał pokonać zapewne wiele trudności, żeby dostać się do Jezusa, pokonać jakiś swój strach, dostać się przez ogromny tłum, który na pewno chciał się z Jezusem zobaczyć, chciał go dotknąć. Musiał wejść w ogóle do miasta, przez co też łamał prawo, dlatego też było to dla niego ryzykiem. I przychodzi do Jezusa i mówi mu, jeśli chcesz, możesz mnie oczyścić. Czyli tak jakby pozornie wydaje się, że mogłoby mu na tym nie zależeć albo być mu to obojętne. Ale wydaje mi się, że w jego postawie jest wiele pokory i wiele zaufania dla Pana Boga, że on wierzy, że może jeśli Pan Bóg nie chciałby go uzdrowić, to może dla niego byłoby to lepsze. Znaczy jest Pan Bóg niesamowicie wszechmocny i potężny, ale to właśnie marny, mizerny człowiek musi mu pozwolić na tą jego działalność. Bez tego przyzwolenia, powiedzenia, jeśli chcesz, to możesz mnie uzdrowić, to Pan Bóg nie jest w stanie nic zmienić w naszym życiu, nie jest w stanie naprawić tego, co w nim zepsuliśmy. I druga rzecz, która też jest dla mnie taka zadziwiająca w tej Ewangelii, to to, że Pan Jezus surowo zakazuje opowiadać o tym wydarzeniu temu trędowatemu, żeby on nie opowiadał tego wydarzenia innym ludziom, ale on mimo wszystko idzie i nie jest w stanie utrzymać tego tak jakby w tajemnicy i wszystkim opowiada to, co się dzieje. Wydaje mi się właśnie, że to jest tak, że jeśli człowiek naprawdę spotka Boga, jeśli doświadczy przebaczenia, to nie jest w stanie nie opowiadać o tym innym ludziom, nie jest w stanie nie głosić Jezusa i nie ewangelizować. Myślę, że to jest taka lekcja dla nas, że powinniśmy właśnie tego Jezusa, którego doświadczamy w Eucharystii, w sakramencie pokuty, powinniśmy zanosić innym ludziom.